Cześć wszystkim. Właśnie zakończyliśmy szalowanie. Tak to wygląda. Poskręcane. Wszystko ładnie, pięknie trzyma. Naprawdę jest stabilnie. I prosto. Podłoże przygotowane do e, układania sztyrodu. Zaraz zaczniemy układać sztyrodu. Tak na oto przygotowaną powierzchni kładziemy sztyrodu o takich parametrach. Tak oto transportujemy sobie dźwigiem budowlanym styropian. Sztyrodu. Tak to wygląda. Sztyrodu układamy na zakładkę, na tak zwaną cegiełkę. I tak wygląda całość. Już mamy wszystko ułożone. Dookoła zaszalowane. I jeszcze raz z góry. Teraz zrobię też krótki film z drona, jak to wygląda z góry. Robię też zdjęcia do, do reklam dla szefa i filmy.
Liebe klang das nicht. Dennoch ist genau diese Rutte-Partei das Spannende.
Jedziemy, jedziemy na drugą budowę.
zweitausendelf hat sich Brandmauer gezogen, keine Koalition mit Wilders.
Uważaj na zakrętach.
Aber jetzt haben wir gemerkt, wie Ruttes Nachfolgerin sich äußert, wie sehr hat sie
Bardzo ładne widoki tutaj mamy.
Wilders wettert über Asyl-Tsunami.
Korek, korek, korek. Ale jedziemy.
Podsumowując, yy, szalujemy. Grysik około pięć centymetrów, sztyro, sztyroduo o grubości dziesięć centymetrów i o takich parametrach, jak tutaj są widoczne. Jutro mówimy parę kwestii na temat zbrojenia, bo zaczynamy zbrojenie. Już dzisiaj w sumie zaczęliśmy, ale nie będziemy dużo gadać dzisiaj, zaczynać. Do zobaczenia w następnym odcinku.